Cześć, witam Was serdecznie na kanale cryptomining.com.pl i zapraszam Was serdecznie do subskrypcji tego kanału i do zaglądania na naszą stronę internetową o tej samej nazwie. W dzisiejszym filmiku zajmiemy się MyCointainer, poolem estońskim, w którym już możemy kopać ENERGI. Jak wiecie sami i śledziliście na nasz kanał, kopaliśmy wcześniej na Simple POS Pool, ale wiadomo, ENERGI miało migrację na nowy portfel nowej generacji i na razie jeszcze nie da się kopać tej kryptowaluty metodą POS lub masternodami na Simple POS Pool, ewentualnie jedynie na oryginalnym ich portfelu, ale wtedy trzeba trzymać właśnie swój portfel 24 na dobę otwarty lub gdzieś na VPS-ie kopać, ale my omijamy takie właśnie sprawy i kopiemy na poolach, gdzie za nas wszystko jest to robione, jest prosto i łatwo. I przelaliśmy na MyCointainer ENERGI. I zaraz Wam pokażę cały proces, jak to się mniej więcej zrobić. To jest główny dashboard, po zarejestrowaniu się tak będzie wyglądał. Tu jak widzicie mamy na 259, prawie 260 euro tego ENERGI. Szukamy sobie tutaj ENERGI. Jak widzicie, jest wiele różnych kryptowalut. I jest ENERGI. Tyle już mamy w parę dni dosłownie wystakowane na 1 euro 87 eurocentów. Już prawie jedno ENERGI jest wystakowane. Tu jak widać tyle było zdepozytowane, 130 sztuk. I jak tu dodać depozyt, znaleźć adres do depozytów, klikacie w depozyt i po prostu tutaj powinna Wam się pojawić taka strona i albo możecie tutaj, że chcecie kupić ENERGI, jeżeli nie macie. Obecnie jest opcja właśnie kupienia za euro lub bitcoina, bank transfer, credit card będzie wkrótce. To jest fajna sprawa, bo możemy pominąć giełdy, jeśli nie mamy danej kryptowaluty, którą chcemy stakować. Albo ogólnie tutaj klikamy staking and masternode. Tutaj pokazuje, ile daje nam obecnie staking 19%. Masternoda daje więcej, bo wyszło mi z obliczeń, że wychodzi 55% przy obecnej trudności. Tutaj poniżej pod numerem trójką macie swój adres depozytowy i pod niego depozytujecie swoje ENERGI czy z giełdy KuCoin, czy ze swojego portfela, jeżeli macie. I tak to wygląda. Tak samo możecie znaleźć tutaj różne inne kryptowaluty i taka sama podobna zasada. Macie powiedzmy Matrixa, czy Piwixa, Polisa. Jest wiele, wiele kryptowalut, jest nawet Waves 5% w skali roku, Stratis 1%, Stratis bardzo mało, ale jak wiecie sami, przy wcześniejszej górce dość wysoko wyskoczył, Polis 58%, także bardzo fajnie to tutaj wygląda i plus ten, że możemy właśnie kupić to jeszcze za ewentualne na przykład euro czy bitcoinach te kryptowaluty, tutaj pomijając właśnie giełdę. Dobra, wróćmy na dashboard, a może jeszcze Wam pokażę transakcje. I teraz tutaj właśnie widzimy różne właśnie kryptowaluty nam się kopią. I ENERGI jest 3.04, czyli to było już dzisiaj. I wpadło 0,21. Czyli tak mniej więcej 5 dni wychodzi przy tej ilości, co mamy 130 sztuk, około 5 dni wychodzi jedna sztuka ukopana będzie. Także mniej więcej to 6 sztuk przy tej ilości 6 sztuk w skali miesiąca, w skali roku 72, co daje na oko 55% w skali roku, czyli dość bardzo dobry wynik. Wiadomo, ta trudność będzie wzrastała, później możemy dostawać trochę mniejsze naliczenia albo i większe, to zależy, ile masternod będzie. Im ma się więcej, to wiadomo, te naliczenia są lepsze tej kryptowaluty. Także MyCointainer szczerze polecam i jest tu prosto i łatwo się odnaleźć na tej stronie. Także też zapraszam Was do zaglądania na naszą stronę internetową, gdzie właśnie jest poświęcona różnym projektom kryptograficznym, w szczególności POS i Masternodom. Znajdziecie też u nas na stronie właśnie wszelkie pule stakowe i masternodowe i airdropy, kraniki, giełdy, kantory i wiele, wiele innych ciekawych informacji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to zapraszam Was serdecznie do subskrypcji i do oglądania naszych filmików i wchodzenia na stronę, czy czytania newsów, bo newsów naprawdę wiele się pojawia.
I jest co naprawdę czytać, trzeba sprawdzać swoje kryptowaluty, co się dzieje. Znajdziecie nas na takich kanałach jak Facebook, Twitter, LinkedIn, YouTube, BitTube, Steemit, LBRY i Public 0x. Także jeżeli szukacie jeszcze, Wam powiem, wszelkich projektów, opisów, gdzie kopać, gdzie co. No i już nazbierało się tego, to właśnie jak zjedziecie na samą stronę dół, to są wszystkie, wystarczy kliknąć w daną ikonkę, przejdziecie na dany projekt i będziecie mieli opisane, gdzie go można kopać, jak, ile masternoda daje i w ogóle inne ciekawe informacje, jak obecnie wykres ceny w ciągu tygodnia 8-13 do przodu, ale i tak był spadek w ciągu miesiąca danej na przykład kryptowaluty. Także każda kryptowaluta jest dopisana. Zapraszam do lajkowania naszych artykułów, kliknięcia, jeżeli się podobał, gwiazdki i ocenić projekt. Dziękuję jeszcze raz bardzo za wysłuchanie. Trzymajcie się, cześć. Mam nadzieję, że pomogłem Wam, jak znaleźć adres depozytowy na MyCointainer i pokazałem, jak to kopię. Także wszelkie linki będą pod filmikiem i do usłyszenia, do następnego filmu.
I.